No to było wczoraj lądowanie, nie? Kapitan Tadeusz Wrona posadził Boeinga bez kółek tak, że mucha nie siada, a było nerwowo. Ja przed telewizorem z braku innych środków uspokajających w domu zjadłem paprotkę, jak mi się już paznokcie skończyły. No i pobiegłem do internetu wpisać stosowny w takich okazjach szapoba z głowy pod wpisujcie miasta, nie? I czytam komentarze i katastrofa. Pojawili się na forach kolesie tacy znawcy sceptycy, poddający w wątpliwość postępowanie pilota. A dlaczego nie zawrócił, jak po trzydziestu minutach wiedział, że awaria? A dlaczego nie spuścił naraz paliwa? A po co myśliwce poleciały? A strażacy się spóźnili? No jeden wpis zaczynał się od słów nie wiem, nie znam się, ale powoli zaczyna mi się układać. I tu długaśny bełkot, w jaki to spisek mu się układa. Kurde, kapitan postępował tak, jak mu dyktowała wiedza i doświadczenie, a że miał rację, to mogliśmy zobaczyć. Trzeba poczekać, aż kapitan się wypowie, co i jak, uzasadni dlaczego. No biorą się jacyś do krytykowania, co mają przelatane sto godzin, ale na podwórku wokół trzepaka. Trzeba się znać, a nie gadać, jak nie przymierzając polityk w reklamówce wyborczej. No, dałem upust, a teraz drugi daję. Zwykle po katastrofie ogłasza się okres żałoby narodowej. No i ja proponuję, żeby po wyczynie kapitana Wrony ogłosić okres radości narodowej, nie? Bo naprawdę jest się z czego cieszyć.